Witam serdecznie, Mikołaj Bryła dzisiaj w nastroju bardzo średnim, w nastroju raczej smutnym, w nastroju raczej zdenerwowanym, takim nawet trudno to określić. Czemu tak się dzieje? FPX odpada po meczu z DRX i trzeba przyznać, że ja mam bardzo, bardzo średnie odczucia, jeżeli chodzi o nasz region EMEA, bo wysyłamy trzy zespoły. Wysyłamy Fnatic, wysyłamy FPX i wysyłamy Team Liquid, które przeszło przez kwalifikację ostatniej szansy. I wysyłamy dwóch kandydatów, którzy wydają się być bardzo, ale to bardzo solidni. Fnatic, drużyna, która zaskoczyła nas bardzo mocno po zmianach, kiedy doszedł Alfajer, kiedy doszedł Enzo po pierwszych Mastersach, zaczęli dominować, jeżeli chodzi o VCT EMEA. I nagle gdzieś tam zaczynamy tworzyć taki obraz drużyny, która być może jest najlepszym zespołem na świecie. Mają Derke, mają świetnego Alfajera, mają Boastera, który w końcu się odpalił po raz kolejny. Mistic zaczyna grać swoje. Enzo przecież niektóre momenty miał naprawdę wybitne. No ale jednak drugie Mastersy zweryfikowały Fnatic i Championsy również Fnatic zweryfikowały. FPX, mistrzowie drugich Mastersów, drużyna, o której mówiliśmy, że jest tak wybitnie zbudowana, że w końcu zasłużyli na ten tytuł, pojechali na turniej międzynarodowy, bo przecież pamiętamy, że na pierwszych Mastersach nie mogli się pojawić, na drugich udało się wygrać. Wszystko wskazywało na to, że to będzie ten moment, że Europa zwojuje Mistrzostwa Świata po raz kolejny. Mieliśmy również Liquid, które ja miałem bardzo mieszane odczucia, raczej Liquid to nie była ta drużyna, której kibicowałem, raczej nie spodziewałem się po nich za wiele ze względu na to, jak prezentowali się przez ostatni czas, bo jasne, Last Chance Qualifier udało się zagrać bardzo fajnie, ale jednak jeżeli chodzi o te poprzednie występy, czy to w trakcie sezonu, czy to na turniejach międzynarodowych, mam tu na myśli oczywiście chociażby te pierwsze Mastersy, bo no, nie jestem fanem tego zespołu. Później jakaś zmiana, prawda, nie ma Linka, pojawi się Dimasi, który zresztą fenomenalnie się wpisał do tego zespołu. No ale jednak spójrzmy, jak wyglądała droga tych europejskich zespołów. Liquid przegrywa na Leviatan w grupie, później wygrywa na Edward Gaming, które było no, sensacją albo sensacją w swoim regionie. I wygrywa 2-1 z Paper Rex, z tak słabym Paper Rex, które przecież no, ledwo wygrało z Edward Gaming, przegrało z Leviatan i później ulega Liquid. Liquid wychodzi z grupy z drugiego miejsca. FPX wygrana 2-0 na KRU, porażka na xset, później wygrana na KRU po raz kolejny, awans z drugiego miejsca. Fnatic, porażka na 100 Thieves, wygrana na beznadziejną, no dobra, może nie beznadziejną Furię, ale taką no, nie liczącą się w walce o tytuł, później wygrana na 100 Thieves i to było, mam wrażenie, najlepsze spotkanie, ta druga seria na 100 Thieves, to było najlepsze spotkanie, jeżeli chodzi o Europę na tym turnieju.
Tam przecież no to była kompletna dominacja. To było to Fnatic, które chcieliśmy oglądać. Nagle okazuje się, że jest jak jest. I patrzymy w playoffy. Przegrana FunPlus Phoenix na DRX 0-2. Liquid przegrywa 1-2 z Optic. Fnatic 0-2 xset i później wszystkie drużyny europejskie już w lower brackecie, w tej drabince przegranych. FunPlus Phoenix wygrywa na Leviatan, później wygrywa na xset w kontrowersyjnych okolicznościach mimo wszystko, no ale zasłużenie wygrywa, odpada na DRX wczoraj. Fnatic wygrywa 2-0 z Liquid, no tutaj europejska drużyna i tak musiała odpaść. Fnatic porażka na DRX 2-1. I skupiając się już na tym meczu FPX na DRX, tym wczorajszym, które totalnie mnie rozczarowało. Jakby ja przez cały turniej czekałem na tę magię FPX, którą widziałem w trakcie drugich Mastersów. Tutaj tego nie doświadczyłem. Tutaj mieliśmy bardzo słabiutkie FPX, które nie do końca czuło się, mam wrażenie, nie do końca wiedziało, co się dzieje, nie miało zupełnie pojęcia, w jaki sposób to rozegrać, bo jasne, nie można im ująć, to są bardzo bliskie wyniki wciąż, ale dlaczego te bliskie wyniki się pojawiły? Przyglądając się tej serii FPX na DRX, Icebox, przecież to było 11-13, to był bardzo bliski wynik. Tam FPX miał w pewnym momencie 11-9, to było w zasadzie na wyciągnięcie ręki. Ja tylko czekałem na to, aż oni tego Iceboxa dokończą. Haven, no pierwsza połówka 9-3, ja rozumiem, klątwa i tak dalej. No musiał być skrypt jakiś odpalony w Riocie, bo przecież wyszedł ten spray do odblokowania w trakcie tych spotkań wczorajszych. No ale DRX wygrywa to spotkanie 13-9. 10 punktów z rzędu zgarniętych na Havenie po zamianie stron, jeszcze ostatnia runda przed tą zamianą. To jest totalna tragedia. To nie było to FPX, na które ja czekałem, to nie było to FPX, które mnie zaczarowało, to nie było to FPX, którego wszyscy oczekiwaliśmy. FPX powinno tutaj zagrać co najmniej w kolejnej rundzie, no ale trzeba oddać cesarzowi co cesarskie. DRX jest niesamowite w trakcie tego turnieju i fakt, że grają w tym lower brackecie, tylko kwestia tego, że Loud się po nich przejechało, bo DRX nie do końca wiedziało, jak na Loud zagrać. I mam wrażenie, że w tym roku ten Valorant jest bardzo, ale to bardzo, jakby to powiedzieć, zaskakujący, bardzo dziwny. Dlaczego? Bo to, co widzimy w trakcie tych Championsów, to jest powrót troszeczkę do tego, co widzieliśmy na pierwszych Mastersach. Ja sobie pozwolę tutaj szybciutko wrócić do tego, co się w Reykjaviku działo, ponieważ tam również Optic, tam również Loud znalazło się w top 3 turnieju, bili się w finale, który zresztą był bardzo szybki. W każdym razie ten lower bracket, tam mieliśmy Zetę, mieliśmy Paper Rex i Optic gdzieś tam ten finał 3-0 z Zetą wygrało, no ale dzisiaj przed nimi stoi DRX, a nie Zeta Division, czyli największe zaskoczenie chyba tego roku, jeżeli chodzi o turnieje międzynarodowe. DRX jest o wiele mocniejsze i mam wrażenie, że Optic może nie podołać, ale z drugiej strony jakby wszystkie moje predykcje, które były do tej pory, to tak no, różnie były odbierane, różnie się realizowały. W każdym razie Bo mówię już o tym spotkaniu dzisiejszym, o tej BO5. Ja chcę zobaczyć bardzo fajne starcie. Mam wrażenie, że ze względu na to, że to jest BO5, Optic może to wygrać, ale to będzie bliskie spotkanie. DRX, jeżeli nie teraz, to już nigdy. DRX jest naprawdę w fajnej formie, naprawdę bardzo ładna gra z ich strony i nawet jeżeli przegrywają bardzo mocno, to potrafią się podnieść. I to jest właśnie to, jeżeli chodzi o Europę. GG, czekamy na następny rok, na Kick-Off Tournament, bo mam nadzieję, że wiele się zmieni. O tym, jak będzie wyglądał ten system, jeszcze powiem w filmie, który się pojawi prawdopodobnie już po Champions, na pewno już po Championsach, bo przed nami tak naprawdę dwa spotkania. Więc tak, jak ja to typuję? Typuję to tak, że Optic, powiem to, Optic wygra, ale to będzie 3-2. Optic to będzie pełna BO5, no i później Optic z Loud, to też będzie niesamowita seria. Mam nadzieję, że tam zobaczymy co najmniej te cztery mapki, a nawet więcej. I jakby mam wrażenie, że Loud nie jest w stanie zdobyć mistrza świata. Jakby to nie jest moim zdaniem dobra decyzja, jakby decyzja, dobre wskazanie. Loud nie będzie mistrzem świata. W top 3 może być, ale mistrzem świata nie zostanie. Mistrzem świata zostanie któraś z drużyn, która dzisiaj przejdzie. I czy będzie to Optic, czy DRX? Myślę, że możemy się cieszyć, bo wtedy będziemy mogli spokojnie, jeżeli Optic wygra Mistrzostwo Świata, to powiemy, że jej jest najlepszym zawodnikiem na świecie, a w zasadzie jego statystyki wskazują na to, że jest. Natomiast jeżeli wygra DRX, to po prostu wygra zespół, który gra jak zespół, jako drużyna, która ma pięciu niesamowitych zawodników. Dziękuję Wam za dzisiaj i widzimy się prawdopodobnie jutro. Jeżeli nie, to widzimy się pojutrze w podsumowaniu turnieju. Trzymajcie się ciepło, miłego weekendu, miłego oglądania. Pamiętajcie, lajki, subskrypcje, skomentujcie, dajcie znać, co wy sądzicie na temat występu Europy na Valorant Champions i widzimy się już wkrótce.